Chcesz sterować ogrodem za pomocą smartfona, ale nie wiesz, który system wybrać? Gardena oferuje dwa różne rozwiązania do sterowania podlewaniem ogrodu i koszeniem trawnika za pomocą aplikacji Gardena Smart System oraz Gardena Bluetooth. W tym filmie omówimy podobieństwa i różnice między nimi. Nieważne, czy szukasz pomocy przy podlewaniu roślin na balkonie lub pielęgnacji niewielkiego ogrodu miejskiego, czy potrzebujesz zautomatyzować pracę w dużym ogrodzie podmiejskim, by mieć więcej czasu dla rodziny i przyjaciół. Dokonując decyzji o zakupie, musisz odpowiedzieć na następujące trzy pytania. Po pierwsze, czy szukasz tylko prostej automatyzacji, czy oczekujesz też inteligentnych funkcji, które uwzględniają na przykład dane pogodowe oraz pozwalają na integrację z systemem inteligentnego domu? Pytanie drugie. Czy chcesz kontrolować jedno urządzenie, czy kilka obszarów i zastosowań w ogrodzie? Takich jak robot koszący i system nawadniania. Pytanie trzecie. Czy chcesz kontrolować produkty za pomocą aplikacji w ogrodzie, czy przez internet z dowolnego miejsca na świecie? Bluetooth idealnie nadaje się do zautomatyzowanych, indywidualnych urządzeń, które można konfigurować i kontrolować za pośrednictwem aplikacji w ogrodzie. Z kolei Gardena Smart System to inteligentny system, który opiera się na wielu komunikujących się ze sobą urządzeniach, połączonych z internetem przez smart bramkę, którymi można sterować z dowolnego miejsca. Aby zmienić ustawienia urządzenia Bluetooth, musisz znajdować się w pobliżu i skorzystać z aplikacji Gardena Bluetooth. Możesz szybko i łatwo ustawić harmonogramy dla swoich urządzeń i sprawdzić szczegółową historię cykli koszenia i podlewania z ostatnich siedmiu dni. Zaletą jest bezpośrednie połączenie między smartfonem i produktem. Nie potrzeba żadnych dodatkowych urządzeń i nie trzeba zakładać konta. Z kolei Smart System korzysta z aplikacji Smart i połączenia internetowego i można nim sterować z dowolnego miejsca, nawet na wakacjach czy będąc w pracy. Połączenie internetowe zapewnia dostęp do bieżących, opartych na lokalizacji danych, takich jak prognoza pogody, co pozwala w razie potrzeby pominąć cykl podlewania, a także czas wschodu i zachodu słońca, by optymalizować harmonogramy koszenia czy podlewania. Ponadto Smart System oferuje zintegrowaną bibliotekę roślin oraz wykorzystuje w swoich robotach koszących opartą na sztucznej inteligencji funkcję Lona, służącą do mapowania ogrodów, śledzenia lokalizacji i zarządzania strefami trawnika. Aby korzystać ze Smart Systemu, konieczna jest Smart Bramka, którą podłącza się do internetu za pomocą routera. Bramka wchodzi w skład wszystkich zestawów Gardena Smart. Zarówno aplikacja Gardena Bluetooth, jak i Gardena Smart dostępne są za darmo w Apple Store i Google Play. Jeżeli chcesz zautomatyzować tylko jeden element pielęgnacji trawnika lub podlewania ogrodu i sterować nim wygodnie za pomocą aplikacji, gdy jesteś w ogrodzie, doskonałym wyborem będzie produkt oparty o Bluetooth. Z kolei jeśli chcesz sterować ogrodem za pośrednictwem internetu, niezależnie od miejsca pobytu z wykorzystaniem elastycznych opcji dla optymalnej pielęgnacji ogrodu, idealnym rozwiązaniem będzie Smart System.